No, moi drodzy, z Nicei przeniosłem się do Monako. Można tu dojechać na dwa sposoby. Albo autobusem numer 100 i numer 112 za 1,5 euro, albo pociągiem za 4,10 w jedną stronę, 8,20 w dwie strony. A pociągiem jedziecie no, jakieś 25 minut, autobusem podobno około 40. Ja wybrałem opcję, co prawda droższą i szybszą, ale za to bliższą. To znaczy, no, nie musiałem za dużo iść do przystanku, w sensie do peronu. Więc dlatego, moi drodzy, pociąg, a nie autobus, bo autobus miałem dopiero przy porcie, czyli na drugim końcu miasta. I za chwilę przełączę kamerę z racji tego, że... Znaczy tak, przełączę, żebyście zobaczyli, jak to miasto w ogóle wygląda, miasto, państwo. Poopowiadam krótko, no bo skoro terytorium małe, to też nie ma co i opowiadać za wiele. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. No, moi drodzy, jak wygląda Monako? No, wygląda mniej więcej tak. Na dzień dobry mamy GLA. Nie, nie GLA, G klasę, po prostu. To miasto samym Monako. Cóż, na pewno, moi drodzy, jest tu monarchia konstytucyjna. Dwa języki urzędowe, oczywiście francuski, a drugi to monegaski. Typ państwa wiadomo, księstwo. Głową państwa jest książę Albert II z rodziny Grimaldich. Powierzchnia. No, 2 kilometry kwadratowe. Liczba ludności 37 tysięcy. I tutaj mamy Grimaldi Forum i Grimaldi Casino. I sobie w tą stronę podejdziemy. Co jeszcze?
Od 1866 roku Monako jest w Unii Celnej z Francją, a od 1918 Francja uzyskała prawo do stacjonowania wojsk na terenie Monako i zatwierdzania zawieranych przez to państwo umów międzynarodowych. Z tych powodów w prawie międzynarodowym Monako określa się raczej jako niesuwerenną organizację terytorialną, aniżeli jako państwo. Teraz sobie tam podejdziemy. <clears throat> Co jeszcze? W Monako odbywa się znany coroczny, kolejna klasa G, znany doroczny wyścig samochodowy Grand Prix Monaco Formuły 1. I na terenie księstwa jest, moi drodzy, jeszcze klub piłkarski AS Monaco, który gra w lidze francuskiej. A nie tędy, kochanie?
Ale chcę zrobić zdjęcie.
A, okej. Ogólnie Monako jest chętnie odwiedzane przez turystów. I wśród głównych atrakcji... Moment, ja sobie też tutaj zdjęcie zrobię. Wśród głównych atrakcji, moi drodzy, jest oczywiście Pałac Książęcy, Stare Miasto, Katedra Świętego Mikołaja, kasyno, opera w Monte Carlo, ogrody tropikalne i ogrody japońskie. No i w zasadzie tyle. Teraz sobie podejdziemy tam. No i zobaczymy, jak to wygląda. Wchodzimy sobie do ogrodów. Tutaj po piersie Rainiera III. Może tak całościowo. O. Tak, byłem tu kiedyś. Dosłownie kiedyś, no bo jakieś 20 lat temu. Podejrzewam, że trochę się zmieniło. To po pierwsze, po drugie też wszystkiego nie pamiętam.
Nie byłem przekonany, żeby tu przyjeżdżać, no bo no kiedyś to już obszedłem, ale tak stwierdziłem, dobra, no skoro i tak mam czas, no to czemuż by nie zobaczyć Monako, nie? Znowu. Zwłaszcza, że moja druga połówka nigdy tu nie była. Także stwierdziliśmy, że jedziemy. A czy coś się pozmieniało, to jak sobie przypomnę, gdzie byłem i porównam to do tego, jak to teraz wygląda, to wam powiem, że się zmieniło. To, co na pewno można powiedzieć, to, że są miejsca takie podobne jak w Nicei, to znaczy właśnie jakieś takie niby parki, no ale są 100 razy lepiej zadbane. No i oczywiście polskie flagi wieszają do góry nogami. Nie wiedzą, jak flagę powiesić. Chodzi o sklepy Chanel, Vuitton, Cartier, wszystko obok siebie. No i oczywiście wzgórza. No a tutaj mamy tym razem już z bliska słynne kasyno w Monte Carlo. Ale chyba nie stać mnie, żeby tu zagrać. Ciekawe. Właśnie, to jest ciekawe, jakie mają stawki na wejście. A nuż widelec bym zagrał. I wygrał. Dobra. Idziemy dalej.